Będzie trzy.
A, to jest generał. Kurwa, ty weź. Dobra. Wszystkich.
Nie, no, nie powinno się ustawiać. W zasadzie to też. Czuję, że może być dobrze, ale nie wiem. Przynajmniej tak ładnie wygląda, tak bym powiedział. A mapka jest taka, taka jakby się mieli kurwa wszyscy zajebać tutaj, wiesz? Taka mała. Dobra. Łucznicy. Strzelać, kurwa, tak, dobra. Zaczynamy napierdalać. Aha, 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 aha. Dobra, to zaraz. I teraz dalej nie wiem, co zrobić. Teraz mogę przegrać, szczerze mówiąc mogę przegrać. Mogę przegrać, bo ja tutaj mam pewną wątpliwość, czy to zadziała.
Trochę ci, trochę ci zaskoczę.
Mówisz?
Tak. Trochę ci zaskoczę.
To nie. Tutaj to niedobry pomysł jest jednak z tym.
No i? Hmm. Te gówna muszę gdzieś ustawić. Najlepiej to by było gdzieś tu.
Dobra, nie jest źle. Można zrobić inną kartę? Można. A kto tu kurwa jest?
No.
A kim? Kim pan?
Bęćka tutaj może.
Się nie ukrywają?
Tu.
Nie, nie, nie. Okej, tutaj trzeba bardziej.
Oddziały strzeleckie by mogły kurwa stać tu.
Czemu ten chłop tu został?
Chociaż te oddziały strzeleckie to tak... One by mogły w kupie stać, kurwa.
Dobra, tu jest teraz...
Czekajcie.
A się popierdoliło coś, dobra, jeszcze raz.
Moment, moment, moment.
Wow, to map, ta mapka jest bardzo mała. Jak ci powiem. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, zobaczymy. Kurwa. Aż się cykam trochę tego. Czy inaczej zrobię. Tych skurwieli. Co to się... A, kurwa. Wow, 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 wow. To było źle, to było dobrze. Dobra. Będziemy tylko tylko lewo, lekko zabezpieczać.
Kurwa, co jest? No czemu oni się nie...
Dobra. Może sobie jakoś dadzą radę, panowie. Wierzę was. In pol.
A tu nie mogę, nie mogę.
Um, po niemieckim akcentem trzeba tu gadać, kurwa. Ty widziałeś filmik na YouTubie um, um, trenera niemieckiego? Co odpierdolił na, na tym na Euro?
Co?
Widziałeś trenera niemieckiego reprezentacji, kurwa, Niemie- piłki nożnej, wiesz? Reprezentacji Niemiec? Co odjebał? Na Euro?
Nie. Nie.
Kurwa, sobie wejdź i wpisz Joachim Löw. Bo teraz, wiesz, gram krzyżakami, tak mi się przypomniało, kurwa, wiesz, o...
No co jest, kurwa? Nie mogę ustawić, no.
Co odpierdolił, to, to kurwa, to jest mała bania. Gościu jest, wiesz, teraz wszędzie go napierdalają, kurwa, wszędzie. Rozumiesz? Gościu, kurwa, wiesz co zrobił? Kurwa, włożył, kurwa, na, wiesz, rękę, nie? Do majtek, kurwa, i jaja se, kurwa, podrapał się po jajach i potem powąchał, kurwa, i wiesz, kamery, kurwa, na, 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 wiesz, na, nagrały to.
No.
Na meczu, kurwa, takie odjebał. No, jesteś gotowy już?
No kurwa. Czemu nie idzie tak blisko tego paska ustawić, kurwa?
Bo, bo tak się chyba nie da. Dobra, grajmy, bo te odcinki znowu będą bardzo, bardzo długie.
Da, musi.
Bardzo długie.
He?
Grajmy, bo znowu odcinek będzie bardzo długi.
O, teraz poszło.
Dobra. I ostatnie moje, moi, moi, moi żołnierze. O, kurwa.
Kurwa. Myślę, piłki, piłki nożnej nie oglądasz za dużo, nie?
Ja nie, ja nie, nie oglądam w ogóle.
Aha.
Właśnie nie kręci mnie to.
No wiem, wiem. Ale kurwa, jakbyś zobaczył ten moment, wiesz, jak trener, kurwa... A poczekaj. O, to w sumie to dała... Kurwa, nie tak chciałem. Jeszcze raz. Kurwa!
Nie kręci mnie właśnie piłka nożna i to jest to.
Wiem, wiem. No co jest? Kurwa, nie tak, czekaj. Rozłączymy sobie ich. O, teraz. O, tak. O, właśnie, kurwa. Nie, ale mówię ci, właśnie ten, ten trener, nie? Kurwa, no memy, memy teraz wszędzie są, kurwa, z nim, bo wiesz, no facet, kurwa, no kamerują go, a on się drapie po jajach i wiesz, tak perfidnie jeszcze i potem jeszcze to wącha, nie?
Mhm.
Kurwa, albo po, po tyłku się potem tak samo podrapał, nie? To samo, kurwa, jakiś zboczony, kurwa, jeszcze wiesz, jakieś takie rzeczy ma na tym, nie?
Mhm.
Wpisz sobie Joachim Löw na tym, kurwa, pierdolnie, że to odjebał. Mimo to, że cię to nie interesuje, ale to, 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 to przejdzie do historii, kurwa, nie? To zagramy, panowie? Walczymy już? Tak. Ja już jestem w miarę gotowy.
No, ja mi tylko yy, piszę coś takiego, czekanie na resztę graczy, nie?
Co ty gadasz? Bo ty kliknąłeś już to rozpoczęcie walki?
Że... No.
A, no to kurde możesz. No, w miarę podobnie, żebym się ustawili, zobacz. W miarę podobnie. W sumie zasięg jest... Można przypierdolić atak. Widzę, że masz dużą miotację, masz strasznie dużą miotację, kurwa. Tego się kurwa bałem.
Co?
Kurwa, szybciej panowie! Co za cwele tak wolno jadą? Tu kurwa na tym skrzydle, szybciej, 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 kurwa, szybciej, szybciej, dopierdalać im. No się kurwa to mi nie podoba strasznie, że tak wolno.
E, ale szybciej.
No mnie szybciej, bo kurwa ruszają się jak muchy w smole normalnie. Wiesz? Się wkurwiłem trochę na to. No znowu, to tu mówię, mogę przegrać, bo to jest wszystko...
Mm.
No złamać ich, kurwa, złamać ich. O, generał padł twój.
Ale, ale spadki F P S-ów.
Mój też jest nie za dużo.
Kto?
Twój generał ci padł.
M- mój?
No.
Na pewno nie.
Jakżeż nie. Kurwa. Czemu moi przegrywają, kurwa, na lewym skrzydle? Kurwa, nie! Stój! Pikinierów nam wziąłeś. Nie uderzać, kurwa, jazdą, piechotą, kurwa. Piechota na lewe skrzydło. A ja za siebie to chyba. Przepierdolę to, bo kurwa nie zauważyłem, że masz pikinierów. Chuj. W końcu przegram. Tutaj widzę z tyłu użyłeś pikinierów, kurwa. A to była głupota moja, moja szarża. Wygrywasz, chyba to wygrasz w końcu. W ogóle czemu oni się w ogóle moi stoją jakoś debile i nie atakują tutaj? Jak mogą.
No i tak to przegram, zobaczysz, ja to przegram.
Nie, teraz wygrasz, w końcu wygrasz. Ja już popełniłem błąd na, na początku samym. Jeszcze u mnie te składki F P S to jest kurwa... Weź... No może... Jakimś cudem się...
Kurwa, już przegrywam.
Jakim cudem, kurwa? Przełamować piechotę.
No mówię, ja nie umiem. Nie, kurwa, ja już... Chuj w dupę ci na kupę, kurwa, jeszcze coś mi tu...
Brać go tyłu, panowie, brać go tyłu. Uff. Kurwa, zapomniałem klatki wyłączyć, chuj, już będą ukazane.
Ci tu, kurwa...
Gdzie moja piechota? Nie, jeszcze możesz to wygrać. To jest jeszcze taka przewaga, z której można się wyciągnąć sukces. No ciężko będzie, jest... Ale nabrałeś tych kurwa pikinierów, kurwa i... Dawaj, że szybciej się, frajerzy głupie. To jest nie, niepewne wszystko jeszcze. To jest taka jak w przypadku moim, tylko że odwrotnie...
Kurwa, przejebie to, no mówię ci, że to przejebie, no.
Nie no, może jeszcze ci się uda coś osiągnąć. Spróbować gnieść tych skurwysynów tutaj. Mongołów, kurwa.
No, tutaj się trochę...
A tu co się dzieje w ogóle?
Jeszcze jest jeden jakby... Dobra! Cisnąć ich.
Ale u mnie leje, kurwa.
A ty masz...
LOL.
Dobra, jazda jeszcze.
Ale słyszę.
Co?
No, ale u mnie pada.
Deszcz? Tak?
No.
Dobrze.
Aha.
Dobrze, no. O, generał mi padł.
Kurwa. To nie będę ciął drzewa.
Heh.
Akurat kurwa na ten, na tą godzinę się uszykowało. <laughs> Nie żebym chciała, ale kurwa nie, na poważnie.
Dobra, ciu pęknij. Jest, pęknij, kurwa, tak samo pękają gruzy. Ale tutaj? No, może się tu, może się uda. Jakimś cudem.
Już przejebałem znowu kurwa, nie? Ja pierdolę, nie.
Nie no, jeszcze może wygrać.
No, wygram kurwa, pizdę wygram kurwa, chyba kurwa i, i zakrętu jeszcze kurwa może co?
Zobacz, żeż kurwa jechać tutaj.
Tam jest tak będę. Przecież ja tu nic nie robię, ja tylko patrzę w ten ekran kurwa jak jakiś mugol kurwa z, z Hogwartu kurwa, Harry Pottera kurwa.
Ty masz dobrych łuczników, kurwa, no. Trzeba się przyznać. Ale jeszcze... Jeszcze, jeszcze nie jest koniec, no.
What the fuck.
Nie ganiać ich, tylko mordować, ożynać. Dziadów. Mongolskich, kurwa.
No gdzie ty już masz siedemdziesiąt siedem, cztery, no.
siedemdziesiąt cztery dopiero. Ale jak to się stało w ogóle?
Nie. No nie wiem właśnie kurwa.
Miałeś przewagę znowu. Ale już przewagę...
Co ja tu jeszcze mam kurwa? Tu mam jeszcze, tu jest jeszcze jakiś oddział. Gdzie on jest? Co on w ogóle odpierdala?
No, coś tam jeszcze. No kurwa, dobra, gdzieś na tyły ich. Uderzać im. No kurwa, ale napsułeś mi żo- żołnierzy też, powiem ci. No co tam jeszcze? Ja pierdolę, tam jeszcze...
No kurwa, jak on tak sobie będzie szedł, to kurwa... Szybciej może, nie? Bo kurwa tak to w życiu nie dojdziecie tam. No kurwa.
Ci już przegrali.
Czekaj, jeszcze ten o... I... Jeszcze mam oddział.
No widzę właśnie, kurwa, to jest... No co jest grane dzisiaj z nimi wszystkimi, kurwa.
I nie...
Czekaj, czekaj, może jeszcze dam radę.
Masz jeszcze... Kurwa, to masz jeszcze...
Jeszcze nie jest coś powiedziane.
Aha, uff, to tylko strzelecka. A tylko albo aż strzelecka. Ty masz dwa oddziały jeszcze.
No, ale tylko właśnie Strzelecka, nie? A Strzelecka najwięcej potrafi, nie?
No.
I to jeszcze konna.
Znaczy bym powiedział, że troszeczkę mniej potrafi. Znaczy ona jest wkurwiająca.
Ale to jest konna.
Ona jest wkurwiająca strzelecka. Ale z nim się da wygrać.
No. Pamiętasz, co ostatnio ci zrobiła?
Nie, nie pamiętam. W którym meczu? Z kim?
Jak Polską grałem?
No tak, ale wiesz.
Chyba... No ale no, to była Polska, nie?
No tak. On był jakaś krzyża...
Już mam sześćdziesiąt procent. sześćdziesiąt procent, nie?
Dobra. Kurwa, masy ludzi przyszło teraz tutaj. Dobra. Pizdu. Przypieprzyć im tutaj atak szturmowy. Nie no, teraz już mi powinien wygrać. Ale ja popełniłem mały błąd, bo byłoby lepiej, powiem ci. Byłoby lepiej, naprawdę.
Że klika kurwa teraz napierdalał. Strzelać, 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 kurwa, z tych łuków, kurwa, co, co, co tam, co tam macie, kurwa.
Nie, ale już... To już ci nic nie dadzą te oddziały chyba. O! Krzyżacy potęgą są tutaj jednak. Mongołów rżnęli, kurwa. Nie, ale powiem ci, że popełniłem błąd, bo ty miałeś jednostki, które nie są dobre e, dla, dla jazdy. Dobra. No, ale dwa odcinki kolejne. Ja muszę, ja, ja muszę poprzedni jeszcze wstawić. W sumie to masz...
My lord, only half of our force remains.
O. No strzelać do nich.
Men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
Dobra.
Nie wiem nawet do kogo strzelam, ale dobra.
Nie. Nie ma tragedii.
Jeszcze kurwa.
Kurwa, nie wyłączyłem frapsa, a chuj, dobra, będzie tak. Wiesz o co chodzi, nie? Że, że zostały mi te z tym, tym numerkiem, kurwa, bardzo mało frapsów, momentami to nawet osiemnaście ich było. Ale dobra.
U mnie też właśnie w jednym momencie.
To mieć będzie przez cały odcinek, kurwa. Dobra. Spokój, opanowanie. Teraz już można spokojnie. Żeby krzywdy nie zrobisz. Tam się jeszcze biją nasi, wiesz? Czekajcie, co tam się dzieje jeszcze na tym, na tym.
Twoje jeszcze nie pękli tutaj? Nie no, uciekają. Eee. A powiem ci, że był moment, że popełniłem błąd. Był mo- moment, że popełniłem błąd, wiesz? W pewnym momencie. No ale dobrze widzę, że twoi pękają już tutaj.
A to pada czy nie pada, kurwa, bo nie wiem. Czekaj, no.
Ja pierdzielę. O, jeszcze moje ściego...
Moment, no. Muszę wstać i zobaczyć, kurwa, bo nie wierzę, że pada.
Dobra. Nie ma tragedii.
Kurwa, pada to mało powiedziane, kurwa.
Napierdala. To co, gramy jeszcze jakiś mecz dzisiaj?
Leje jak pojebane.
No nie wiem, czy będę... Czy będę miał czas, zobaczę, która godzina.
Jesteś?
Nie, dzisiaj już nie gramy. Ja nie mam czasu dzisiaj.
Hmm?
Nie, mówiłem, że nie mam czasu dzisiaj już zagrać.
No, szkoda.
Ale dwa, dwa odcinki masz, nie? Znaczy ja też mam, nie? Ja mam jeszcze poprzedni odcinek muszę wstawić ten, ten z tymi, co tam grałem z tą. Ale te, te dwie bitwy były trudne już dla mnie. Znaczy trudne, bo jeden, w jednej bitwie popełniłem błąd, a w drugiej miałem trochę pecha na początku.
The battle is very much in our favor.
Gdzie oni, kurwa, idą?
If we remain true and steadfast, victory will be ours.
Wyciąłem ci wszystkich już. Nie wiem, gdzie, nie wiem, gdzie są moi przeciwnicy jeszcze, gdzieś na, pół, na północy chyba. Ja pierdzielę, tu jeszcze masz? A czemu moi stoją? No uderzyć na nich i... Trzeba by coś innego jeszcze zagrać, nie?
No, wiadomo, medyk się, ten Medieval też się może w końcu znudzić, nie?
No. Jakby była, jakby, jakbym miał tą Rome Total War i to, jak ty jakbyś miał też to, nie? Bo to jest, wiesz, to jest...
Yes, is a clear victory belongs to only men of great virtue and valor.
Medieval jest tak jakby starszym bratem tej tamtej gry, nie? To jest kolejna część. Ale tamta jest moim zdaniem lepsza. Ewentualnie ty jakbyś Napo- Napoleona napotkał, no, nabył. No zwycięstwo, no zwycięstwo, no. No ale miałem faktycznie więcej ludzi, no znowu poszedłem na ilość, no i to przyniosło skutek znowu zwycięski.
No i co? Gra w toku. Spokojnie.
Dobra.
No cóż, Sirius znowu Polek. Na polu bitwy, kurwa, i chuj.
Nie no, może kiedyś wygrasz w końcu, nie? Może w końcu ci...
Kiedyś przyjdzie ta.
Ta...
Sprzyja mi.
No, tylko po... na chwila.
Hmm.
Nie no. Można by jeszcze zagrać tutaj. Ale już mi się trochę też nie chce, już mam też obowiązki. Dobra, tak jeszcze wrzucę ten odcinek, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja też wrzucę, niestety zapomniałem wyłączyć frapsa, no ale trudno. Czy nie wyłączyć, tylko przestawić. Dobra. To chyba kończymy, nie?
Jak przestawić?
Ale jak przestawić Frapsa, nie rozumiem.
No bo będzie wyświetlał ten ilość, ilość wiesz, klatek podczas filmiku.
A, na, fil na, na filmiku.
No. Znaczy u mnie, bo u ciebie to nie.
No. A.
Chyba że go nie wrzucę, nie wiem, zobacz. Tamtego, tamten chyba też tak jest, wiesz.
Łe, to o tym się nie przejmuj, tym tam się nie przejmuj.
Dobra, to kończymy chyba, nie?
A wiesz co ci po, wiesz co ci polecam za program też do nagrywania? Actiona.
Aha. O, może ciekawa, ciekawa propozycja.
Tym, tym, tym co ja nagrywam.
Co?
Tym co ja nagrywam, tylko on, tylko on, wiesz, on nie wszystkie gry też wyłapuje, nie?
No wiem. Aha.
Bo on jak na, na przykład no wykrywa na DirectXa i OpenGL, nie?
No wiem.
No, jak tak na przykład takie gry jak na przykład starsze typu, co DirectXa nie obsługują, to już nie wyłapie, nie?
No tak.
No.
Dobra, to kończymy, co nie?
No.
Dobra, to.
To na razie.
Trzymajcie się.
Wszystkim.
Cześć.
No, cześć.